Panie marszałku, za chwilę do tego wrócimy, tylko mamy połączenie z posłem Jakubiakiem, który nam wytłumaczy, o co chodziło z bigosem, żebyśmy mieli tą sprawę zamkniętą.
Ojej, wspaniale. O co chodzi z tym bigosem? Jedziemy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, kłaniam się, witam.
No, poszły z pana strony bardzo ciężkie zarzuty wobec marszałka, że zakazał
Dzień dobry. Tak.
Tak, to prawda.
bigosu w Sejmie. Pan marszałek mówi stanowczo nie.
Hańba.
No, to powiem, że nawarstwiło się tych złych wiadomości, bo tutaj nie chodzi o bigos, tylko o kapustę zasmażaną do schabowego. I to zostało zrobione systemowo na tyle, że wykreślono to z karty, czyli z menu naszej restauracji. Więc ja się czuję zdyskryminowany po prostu jako stary kapuściarz. A do tego wszystkiego jeszcze ktoś wyciął, panie marszałku, telewizję Republika z telewizji kablowej Sejmu.
Panie pośle, rozumiem, że przedstawił pan te problemy też w hierarchii ważności. To znaczy zaczniemy od kapusty.
Tak. No, <laughs>
Postaram się zrobić jak najszybciej wszystko i teraz to jest takie trochę, wie pan, imperialne. Teraz pójdę do restauracji w hotelu i powiem smażyć kapustę dla Jakubiaka i będą smażyć, bo nie mają wyjścia.
i niech smażą.
Tak, natomiast porozmawiam, jakie było zapotrzebowanie na kapustę.
I niech smażą.
Czy pan był jedynym kapustofilem i dlatego może zrezygnowano, że pan jako koneser zbyt rzadko konsumował i nie opłacało się zamawiać. Natomiast przychylę serca, zrobię wszystko, żeby pan był usatysfakcjonowany. Porozmawiam o tym z szefem gastronomii i hotelu, bo jeżeli jest życzenie posła na Sejm Rzeczpospolitej, żeby było, to myślę, że jesteśmy w stanie sobie z takim akurat daniem poradzić. A z telewizją Republika sprawdzę, bo mówiąc szczerze, nie zajmuję się tym, ale sprawdzę.
Czy jest pan usatysfakcjonowany?
O, bardzo dziękuję za takie poważne traktowanie potrzeb posła. Ja rozumiem, że my w tej chwili rozmawiamy tutaj z pełnym dystansem do tematyki.
Oczywiście.
Natomiast no, prawda jest taka, muszę tutaj pochwalić Sejm. Kucharz jest pierwszych naprawdę wysokich lotów, a kapusta najlepsza, jaką ja w życiu jadłem, więc tutaj pana uspokajam, tą kapustę wszyscy jedli.
Kapustę bierzemy z najlepszych roczników, jak ją bierzemy i zasmażamy w sposób, w jakiej żaden parlament na świecie jej nie zasmaża.
Tak.
Wiele innych zmian też w parlamencie.
Tak, minister Kołodziejczak jest specjalistą od kapusty.
Tak. Tak, tak, dobrze.
Bardzo dziękujemy, panie Marku.
Przyjąłem to zgłoszenie, kładę je na swoim umęczonym marszałkowskim sercu, panie pośle, i bardzo panu dziękuję i serdecznie pozdrawiam cały czas z wielką życzliwością.
Do zobaczenia w Republice.
Dzięki.
Dziękujemy. I wyszedłem na największego hipokrytę, bo zacząłem panu zarzucać to, że robi pan kabaret Sejmu, po czym rozmawiamy 5 minut o tym, czy jest kapusta.
O zasmażaniu kapusty w restauracji sejmowej.
Tak, czy jest zasmażana kapusta.